Zasiali górale owiec, owiec. Od końca do końca, tak jest, tak jest. Zasiali górale żyto, żyto. Od końca do końca wszystko, wszystko. A mąci medelice w domu dwa, domu dwa. U sąsiada świat będzie gromada, gromada. A mąci trzy modele domu dwa, domu dwa. Żadna mi się nie podoba, tylko ta, tylko ta.
Brawo! No proszę Państwa, mamy tutaj zastępców zespołu Śląsk, prawda? Czyż nie pięknie? To jeszcze raz brawa. Ogromne. A teraz wiersz pod tytułem Dla Was. Martynka i Mikołaj.
Dla was. Moja mama fajna jest, o tym ja najlepiej wiem. Gdy mi smutno jest i źle, zawsze blisko przy mnie jest. Bo moja mama najlepiej wszystko, bo moja mama tak bardzo kocha mnie. A mój tata to jest ktoś, czasami zaśpiewa coś. Kiedy wolną chwilę ma, chętnie ze mną w piłkę gra. Bo tata tak bardzo
Kochani,
kocha mnie, bo tata tak bardzo
najlepiej wszystko.
wszystko wie.
A teraz dzieci zaśpiewają piosenkę Mamusiu, tatusiu, poproszę trzy rzędy. Trzy rzędy. Razem trzy rzędy. I dziury, i dziury. Trzy rzędy.
Dobrze jest, dobrze. Mamy?
Jaki dzień wesoły, jaki dzień radosny, wszystko dziś się dzieje, pachną kwiaty wiosny. Puk, puk, serce bije równo, równiuteńko, kocham cię mamusiu, kocham cię mateńko. Puk, puk, serce bije równo, równiuteńko, kocham cię mamusiu, kocham cię mateńko. I znów dzień pogodny, złotą nitkę splata, wszystko znów radosne, pachną róże lata. Puk, puk, serce bije cicho, pomaleńku, kocham cię tatusiu, kocham tatuleńku. Puk, puk, serce bije cicho, pomaleńku, kocham cię tatusiu, kocham tatuleńku. Bo te dni świąteczne pełne są radości, niechaj będą zawsze w kwiatach i miłości. Puk, puk, serca biją, puk, puk, jak kantamy, mamusiu, tatusiu, bardzo was kochamy. Puk, puk, serca biją, puk, puk, jak kantamy, mamusiu, tatusiu, bardzo was kochamy.
Rodzice czasami się zastanawiają, kim będą w przyszłości ich dzieci. Zaraz Państwo otrzymają odpowiedź. Wiersz pod tytułem Nie potrzeba więcej. Emilka i Piotr.
Siedzi mama przy łóżeczku, siedzi, myśli tak. Kim ty będziesz, aniołeczku, za 20 lat?
Pielęgniarką.
Pielęgniarką czy kelnerką, inżynierem, bibliotekarką, kosmonautką, czy kierowcą, ogrodniczką czy królową.
Inży. Czy obyś miała serce złote, pracę
Obyś miała serce złote, pracowite, dobre ręce, oczy piękne, myśli piękne.
ma nie po.
Trzeba więcej.
Siedzi tata przy łóżeczku, siedzi, myśli tak. Kim ty będziesz, aniołeczku, za 20 lat? Motorniczym czy sportowcem, dziennikarzem, naukowcem, maszynistą czy lekarzem, prezydentem czy stolarzem? Byś miał zawsze złote serce, pracowite, dobre ręce, mądre oczy, myśli piękne, nie potrzeba więcej.
A teraz dzieci zatańczą polkę plotkarę.
Każdy ma swoją dziurkę już, tak?
A teraz dzieci w dalszym ciągu zaśpiewają teraz piosenkę Mamusiu.
Agatka, to nie jest ta piosenka? Mamusiu. Przy krzesełkach stoimy. Mateuszek przy krzesełkach. Alunia. Ala, odwróć się.
Mamusiu, mamusiu, powiedzieć ci chcę, jak bardzo, jak bardzo całować cię chcę. Mamusiu, mamusiu, powiedzieć ci chcę, jak kocham, jak kocham twych oczu ten blask. Daj mi
Mama, mama kochana, cudowna mama, chcę z tobą być. Najmilsza mama, mama kochana, cudowna mama, chcę z tobą być. Mamusiu, mamusiu, powiedzieć ci chcę, jak bardzo, jak bardzo całować cię chcę. Wyściskać, wypieścić, przytulić cię tak, ukochać, utulić, wykochać ci tak. Najmilsza mama, mama kochana, cudowna mama, chcę z tobą być. Najmilsza mama, mama kochana, cudowna mama, chcę z tobą być. Już święta, Dniu Matki przeprosić cię chcę, za płacze, grymasy, przeprosić cię chcę. I życzę, i życzę, i życzę ci też radości, uśmiechu, 100 lat. Wiwa hej! Najmilsza mama, mama kochana, cudowna mama, chcę z tobą być. Najmilsza mama, mama kochana, cudowna mama, chcę z tobą być.
A teraz dzieci złożą piękne życzenia. Wiersz pod tym samym tytułem Życzenia. 2, 3, 4. Dziś dla was
Dzisiaj rodzice płyną białe chmurki, a wiatr je układa świąteczne laurki. Dziś, drodzy rodzice, twarze macie piękne i uśmiechnięte.
nie Więc przez rok
cały trwa to wasze święto.
A teraz dzieci z Będzie piosenka, wierszyk. Dziękuję Ci, mamo.
Tak, i teraz parówki. Mateusz, bliżej.
Kto się o nas tak troszczy, najczulej patrzy na nas, kto o złych przygód strzeże, nasza kochana mama. Uczyła pierwszych kroków, pierwszych słów nas uczyła, każdą łzę nam otarła, mamusia nasza miła. Jak ci się odwdzięczymy za wszystko, droga mamo, będziemy się starali kochać ciebie tak samo. Kochana mamo, dziękuję ci za to, że dałaś życie mi i za tę dobroć w oczach twych.